Witam, tym razem witam Skorpiony i chciałbym zaprosić na czytanie na miesiąc czerwiec. Część znaków na czerwiec jest opisanych jako post. Można znaleźć w zakładce społeczność na YouTubie. A jeśli chodzi o grupę Magia Kart Rytuały na Facebooku, to oczywiście w treści na tablicy gdzieś były wcześniej opisane. Teraz, tak jak wspomniałem, zapraszam Skorpiony i zobaczymy, co im tam w czerwcu, co im czerwiec przyniesie. Skorpion, co mu czerwiec przyniesie? Pod względem zawodowym, no, mamy zmiany. Pod względem zawodowym mamy zmiany. Zmiany na pozytywne. Zmiany na pozytywne. Skorpion zostaje na starym stanowisku, ale z nową, tak jakby z nowym wynagrodzeniem. W ramach swojej pracy, tego co wnosi dla firmy, firma postanowiła Skorpiona nagrodzić, pokazać Skorpionowi, że firmie na nim zależy. Także tutaj, jeśli chodzi o Skorpiona, to pozytywne zmiany, więc dostanie nagrodę, dostanie premię, ale również i podwyżkę. Także warto, żeby Skorpion się skupiał, żeby też nie usiadł na laurach i nie myślał, skoro już dostałem, to teraz mogę odpuścić. Skorpion dalej powinien być silny. Zresztą skorpiony to silne znaki i dalej pokazywać, że jest się dobrym. Jeśli chodzi o sprawy sercowe u skorpionów, Aha. Skorpiony, u których w maju, czy nawet w wcześniejszych miesiącach pomogło się też ciągnąć. Problemy, które były w związku, problemy, które były tak jakby podejrzenia, jakieś dziwne takie historie, one już w czerwcu Wam się rozwiążą. One Wam w czerwcu się tak, że tak powiem, odpłyną, nie będzie ich. To były tylko domniemania, a te problemy już między sobą rozwiążecie. Bardzo ważne jest, aby ze sobą rozmawiać. I właśnie ta rozmowa pomoże Wam w rozwiązaniu problemu. Także tutaj to bardziej do panów, bo no, to, że kobieta ma kolegę, nie zawsze znaczy, że mu to jest kochanek, tak? Więc tutaj tak to można ująć, choć często się mówi, że między mężczyzną a kobietą nie ma przyjaźni.
No nie, nie zawsze się to sprawdza, moi drodzy, jeśli o to chodzi. Tutaj generalnie wszystkie sprawy na koniec miesiąca się już tutaj klarują, także na spokojnie, tak? Na spokojnie. Warto przeanalizować, może warto by było zapoznać się z tą osobą i bliżej poznać, wtedy będziecie wiedzieli, na czym ta znajomość polega. Tak? Także tutaj przejściowe kłopoty, które były, one już w czerwcu będą rozwiązane. Dobrze. Jeśli chodzi o sprawy zdrowotne u Skorpiona. Dobrze. Dwie sprawy. Dwie sprawy. Mamy dwie drogi, klucz i kwiatki, więc tutaj sprawdzamy tak jakby no trochę przewód pokarmowy. Może być jakieś takie, mogą się pojawiać problemy w czerwcu, nie wiem, zaparcia, jakieś, nie wiem, wzdęcia, coś, co będzie tak jakby blokować trochę was, będziecie się czuli takie uczucie takiej pełności w brzuchu, ale też mogą się pojawić alergie, zwłaszcza u osób, które są na to podatne. Tak, zresztą pora roku nam sprzyja, jeśli chodzi o alergię, tak, mamy wiosnę, już idzie lato, więc wszystko kwitnie, wszystko dojrzewa i po prostu te wszystkie pyłki z traw zewsząd mogą skorpionom dokuczać, tak? Mogą skorpionom dokuczać. No i właśnie mówię, te przewód pokarmowy tutaj, brzuch, jelita, tam warto byłoby się na tym skupić, może jakaś suplementacja, może wizyta u doktora, jakieś lekarstwo, ponieważ właśnie te historie się mogą Wam się pokazać, uaktywnić, tak? Może zmiana diety, bo czasami przez dietę się męczymy, także tutaj warto byłoby się na takich rzeczach skupić. Na takich rzeczach skupić. Dobrze, zobaczmy pod względem finansowym, jeśli chodzi o Skorpiona, jak to się kreuje w miesiącu czerwcu. Dobrze, jeśli chodzi w miesiącu czerwcu, no trochę ta stabilizacja się zachwieje, trochę się ta stabilizacja zachwieje finansowa, może się pojawić jakiś taki większy wydatek, awaria, która spowoduje to, że Skorpion będzie musiał wydać pieniądze, ale żeby był ostrożny. Żeby był ostrożny, tutaj mamy lisa, bo nawet ktoś, kto będzie naprawiał, to też nie dajcie się zwieść, bo nie każdy Fachowiec jest fachowcem, są też naciągacze, także tutaj karta również ostrzega. Ona w ogóle ostrzega, może nie tyle co o awarii, co aby Skorpion zwrócił uwagę na to, co podpisuje. Najlepiej, jeżeli nie ma potrzeby, to żeby nie zaciągał jakiegoś kredytu, nie podpisywał zobowiązań, umów, kontraktów, ponieważ, tak jak wspomniałem, może ponieść stratę, tak? Także tutaj Skorpion jest ostrożny pod względem finansowym, bo jego finanse mogą się tutaj troszkę zachwiać, jeśli chodzi o Skorpiona, także Skorpion powinien być troszkę, troszkę ostrożny przy wydawaniu pieniędzy, tak? W czerwcu zwłaszcza, także, a sprzyja to, ponieważ jest lato, więc fajny wyjazd na weekend czy gdzieś, mimo wszystko Skorpion musi być ostrożny. Dobrze. Co nam mówi wyrocznia zaczarowanej mapy dla Skorpiona na miesiąc czerwiec? Zachęta. Tutaj karta wyroczni nas zachęca właśnie do tego, aby być kreatywnym. Aby być kreatywnym. Może też wolny czas, który będziecie mieli, aby wykorzystać właśnie do takich właśnie prac, rzeczy, które przyniosą właśnie korzyść. Nie doszukiwać się nie wiadomo czego, właśnie tak jak tutaj ostrzegają karty, aby uważać, tak? Nie ulegać sugestiom, a z własnej inicjatywy, gdzieś tam z własnego pomysłu bardziej skorzystać i go wykorzystać. Też czerwiec jest dobrym miesiącem w sprawach sercowych, jeśli chodzi właśnie to, co wcześniej tu mówili, że poprawa, mówiliśmy, że poprawa związku, poprawa relacji, to właśnie też zachęca nas ta karta do tego, żeby wykorzystać właśnie miesiąc czerwiec do właśnie tego, żeby się zbliżyć, żeby się pogodzić, żeby załagodzić sytuację, żeby to rozwiązać, żeby wszystko było pozytywnie i dobrze. Także to nas karta zaczarowanej mapy nas właśnie do tego zachęca. Tu jeszcze mamy dla Skorpiona wyrocznię boskiej obfitości, która nam mówi. I co nam mówi? A właśnie nam mówi, że przyjmowanie. Z każdym dniem łatwiej jest otrzymać najwyższy boski plan i zaufać swojemu wewnętrznemu przewodnikowi. Czyli taka właśnie zachęta, tak? Także tutaj Skorpion jak najbardziej powinien z tego skorzystać, w taki sposób podejść do sytuacji. Miesiąc czerwiec to jest lato, czyli wiosny, początek lata, więc warto, bo to jest wszystko kwitnie, czyli rodzi się na nowo. Także tutaj Skorpion powinien się właśnie nad tym wszystkim skupić, nad tym, co dobre dla niego. Dziękuję, moi drodzy, i zapraszam Was na kolejne czytania.